Słuchajcie, spotkałem się z potężnym odzewem dotyczącym pana Dworczyka. Bo to, że PiS ukradł sto miliardów, znalezione sto mil-, udowodnione, udowodnione sto miliardów, że ukradł. Kaczyński się mówi, że my tylko dwadzieścia trzy miliardy ukradliśmy, tak? Tak można powiedzieć, no dwadzieścia trzy miliardy Kaczyński mówi, że ukradliśmy, a nie sto miliardów. Ale te sto miliardów, które, e, ukradli, tak? Ukradli sto miliardów, ale sto dziewięćdziesiąt jeden milionów Dworczyka. sto dziewięćdziesiąt jeden milionów. Bo sto miliardów jest tak odrealnione dla ludzi, że to w ogóle jakiś kosmos, tak? To w ogóle są jakieś pieniądze z w ogóle nie do ogarnięcia. Gdzieś tam Obajtek trzydzieści miliardów, tylko miliard rocznie z funduszu i dwa miliardy z tego dotacji. To ludzie w ogóle tak, to są takie, tak astronomiczne pieniądze dla jednego człowieka, że to jest kosmos, że taki jeden człowiek może tyle pieniędzy ukraść, żeby się podzielić z kolegami <clears throat> ze służb i z PiSu, tak? Ale Dworczyk, fundacja, wspaniały cel, pomagamy Ukraińcom. Niech kosztuje sto tysięcy rocznie, niech kosztuje milion rocznie. Ale sto dziewięćdziesiąt jeden milionów, to on kurwa jest handlarz bronią pierdolony, czy co? Jak można, ludzie, no sto dziewięćdziesiąt, kurde, ja rozumiem, zegarek Nowaka dziesięć tysięcy, rząd Tuska upadł, a tu jeden Dworczyk sto dziewięćdziesiąt jeden milionów, nie dziewiętnaście milionów, nie dziewięć milionów, nie dziewięćset tysięcy, tak? Nie dziewięćdziesiąt tysięcy, czy dziewięć tysięcy. Ludzie, no dziewięć milionów w ogóle, kurwa, jakieś kosmiczne, przecież to na fundację dziewięć milionów, to można dom z basenem kupić, kurde, za granicą. A on sto dziewięćdziesiąt jeden baniek wypierdolił, sobie przelał na konto, kurde. Co on, kurwa, czołgi pokupował? Co on, kurwa, w Nowym Jorku budynek stawia? No ludzie, sto dziewięćdziesiąt jeden baniek, sobie wyobrażacie? Takiego kurestwa i złodziejstwa nie było. Jak sobie można przelać, czy ile wy sobie razy w tygodniu sto dziewięćdziesiąt jeden baniek przelewacie, no? Kurwa, sto dziewięćdziesiąt jeden złotych może, tysiąc dziewięćset złotych, no sto dziewięćdziesiąt tysięcy już, kurde, dobra, no za samochód. No bańka dziewięćset, no za, za dom. dziewiętnaście milionów, kurde, inwestycja gigantyczna. No, może nie gigantyczna. Ale sto dziewięćdziesiąt jeden milionów? Dworczyk se przelał na konto prywatne jego fundacyjki, która ma kosztów tysiąc, dziesięć tysięcy miesięcznie, dziesięć tysięcy razy dwanaście, sto dwadzieścia razy milion dwieście, to mu zostaje sto dziewięćdziesiąt jeden minus milion, zostaje mu sto osiemdziesiąt dziewięć i pół miliona, no. Na jego prywatne cele. Sobie wyobrażacie? Facet, który nie wie, że Wisła płynie z północy na południe, e, z południa na, pół, na północ, e, z gór do morza. Pamiętacie, jak ścieki w Warszawie wyciekły, to on na południu Warszawy ustawiał blokadę, a nie na północy, bo idiota myślał, że Wisła w dół płynie, nie w górę, no.
I ten debil sto dziewięćdziesiąt baniek zapierdolił i kurwa se chodzi wesoły. No przecież ludzi tak to wkurwia. sto dziewięćdziesiąt jeden milionów Dworczyk, złodziej. A w tym czasie w Polsce podatki mega sto procent. Tak jeszcze zamiast y, nazywają to te podatkami, pamiętacie, składką zdrowotną, żeby to my podatków nie podnosiliśmy, to składka zdrowotna wzrosła o sto miliardów, no kurwa, no dziewięć procent, no. No emerytom trzynastki, czternastki, ale że zabieramy piętnastkę, szesnastkę, siedemnastkę tym podatkiem zdrowotnym, no to już nikt o, to, o tym się nie mówi. No. Przecież kurwa to jest... Ja pierdolę, przecież jakim kurwa by trzeba być debilem, że na ten jebany PiS, na to złodziejstwo głosować. Inflacja pięćdziesiąt procent ekonomiczna, sto procent w realu, no. Przecież na weterynarza ile się płaciło? sto złotych, a teraz ile? trzysta pięćdziesiąt za usługę prostą. Ludzie, trzymajcie nas, Polaków, bo naprawdę może być krwawo.